Siedzi. O, fajna ryba. Tylko nie w kołki. Muszę ją do góry, bo w kołki wlezie. Fajna ryba. No słuchajcie, jestem na miejscu i patrzcie, jeszcze po drodze znalazłem pełne paczki robaków. Ktoś dostawił, przyjechał sobie okazjonalnie wczoraj chyba i zostawił. Ja w pierwszej kolejności to rozkładam parasol, no bo spójrzcie, trochę pada. A parasol bardziej po to, żeby mi graty nie zmokły. A jeszcze pokrowiec sobie tu wrzucę. I w pierwszej kolejności namoczę se pelety. No, później do zanęcenia mam kukurydzkę, pszeniczkę, pelety, ale najpierw rozrobię sobie. No i teraz pod parasola przygotuję sobie wędeczki po kolei, po kolei. Witam serdecznie na kanale Primanki. Słuchajcie, troszeczkę się przejaśniło, przestało na chwilę padać. A ja witam Was serdecznie z nad jeziorka. Spójrzcie, jak przepięknie kwitnie za mną tutaj żarnowiec. No poranek wieczny i deszczowy, krótkie momenty przejaśnień. No ale przyjechałem dzisiaj na metodę, bo byłem wczoraj wieczorem w tym miejscu wysądować sobie, troszeczkę zanęcić, no i chwilę połowić. Zresztą zobaczcie sami, jak to wyglądało. Idzie na burzę. Rano nie miałem czasu, bo pojechałbym na spławiczek. No ale idzie na burzę, no nie mógłbym sobie tego odmówić. Do sądowania taką mam karpiówkę sobie zmontowałem. To jest w zasadzie do nęcenia, a nie do sądowania. O, ciężarek pięćdziesiątka, dosyć mocna, pleciona, ale wysądować trzeba, no bo wszędzie tu są patyki. A jak to mówią, gdzie patyki, tam wyniki, nie? No już zaczep. Tu do brzegu w miarę czysto. Zaczep. O, jest tu zaczepów. A mój zestaw do nęcenia będzie dzisiaj wyglądał tak. Oczywiście kukurydza w słoiku. Gotowana pszenica też w słoiku. Zaznaczony X-em, bo nie trzymał, ale jednak trzyma, aż za mocno. Trochę peletu drobnego, takiego dwukolorowego, to taka mieszanka. Trochę takiego, taki jakiś badziewiak, ale dodam, mam to dodam. Taki palecik. No i oczywiście ten mój ulubiony, dziewięć milimetrów. A dam taką garstkę.
No i dobra, i to będzie do nęcenia z bombki. Tutaj dynamik S K, a to jest taka moja mieszanka. No, bo zobaczcie, ja jestem w miarę przygotowany. Bombkę mam. Będę nęcił bombką. Łyżki nie wziąłem żadnej, żeby sobie ładować, ale to nic. Taka bombka to już trochę waży. No dobra, ta bombka podoba mi się. Trzeba wyczuć rzuty, ale, ale chyba jedna z lepszych rzeczy do feedera, jakie wymyślono. Najpierw zanim jeszcze coś zacznę więcej robić, podpórka, ta wędka, którą nęciłem. O, na sam szczyt. Dwie podpórki, czyli mam odmierzone trzy sześćdziesiąt. Czy teraz ile tych odległości potrzebuję? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, i koniec. Pięć i pół odległości. Tak jak nęciłem, tak chcę teraz łowić. A kulki jedne tutti frutti pomarańczowa, a druga może śmierdziuch taki. O, fala siada, jakby na burzę szło. Dobra, będę robił pierwszy rzut, aż się boję go. No poważka, aż się boję go tu w tych zaczepach. Do pierwszego takiego rzucenia, zanim pelet będzie gotowy, do podajnika dam woreczek. Spójrz, jak ładnie wychodzi. Mimo że pelet jeszcze jest niegotowy. No ale już nie mogę się doczekać i wyrzucam pierwszą wędkę. Bliski dystans, bo tam dalej bym tych zaczepów nie rozkminił za Chiny. I tak nie wiem, czy tutaj będzie jakoś względnie, no ale próbuję. Gdzie patyki, tam wyniki, jak to mówią.
Też ładnie uformowany koszyk. O, z tym trochę przesadziłem. No i teraz zostało czekanie. A do tego oczywiście herbatka. Co kaczucha, chcesz kukurydzy? Smaczki dla was. O, kukurycka. O, dobre, smaczne. O, smaczne. O, smaczna kukurydza. A łowię w sumie blisko, bo gdzieś około osiemnaście z hakiem metra. Coś takiego. A tam w zatopionych krzakach jak buzuje. No ale tam to mi się nie odważył rzucać. O, że na spławik. No ale jestem w okolicy, jestem blisko. Dzisiaj sobie zanęciłem. Jak nie będę rwał koszyków, bo to jest najważniejsze, to jutro tutaj jestem z rana. Bo jutro wiatr ma być w drugą stronę, wiatr od pleców, można powiedzieć, że tak po skosie trochę. Ale ja tu będę na pewno zasłonięty. Jutro ma być chłodniej, w nocy ma coś padać. Taka zmiana pogody. I teraz idzie na burzę, tak się zbiera, zbiera, zbiera. No zobaczymy, co z tego będzie. Co kaczuchy, wy jeszcze by chcieli trochę. Kaczuchy jeszcze by chcieli trochę. Masz kaczka, nie będę taki, najedz się porządnie, bo wy młode będziecie mieli chyba niedługo. A pytaliście mnie w komentarzach po tym filmie z karpiem, czy to jakieś P Z W woda, czy jakaś inna, czy tego. Słuchajcie, na pewno nie łowię na komercjach. A czy to woda P Z W, czy to wody polskie, czy to jakaś tam gminna woda, czy tak dalej, to to nie ma tak naprawdę żadnego znaczenia. To jest taka normalna woda, żadne komercje. Nie, nie jeżdżę na komercję, rzadko kiedy mi się zdarza. Kiedyś jeździłem z Mateuszem, Mateusz na karpie, a ja na spławik wtedy. I w nocy na węgorza, pamiętam. A tak, żeby typowo na komercję jeździć, to nie. No wieje, dzisiaj na spławik to nie dałbym rady. O! Siedzi. Ale było zluzowanie. Co to takiego? Leszcz chyba. Gdzie w drugi zestaw? Muszę na ham ciągnąć niestety, bo tutaj pełno kołków jest. Jest leszcz, tylko się trochę woda uspokoiła. No, jest pierwszy leszczyk. No oddawaj, to jest bezzadziorowy haczyk to. Ale patrzcie, jak trzyma. Prawidłowo w dolną wargę. Pierwszy leszczyk jest. No, także słuchajcie, pierwsza rybka jest na kukurydzianego, żółtego. Może wiaterek siądzie, może coś się zacznie dziać.
O, siedzi. O, o, lepsza ryba. Lepsza ryba. Ale walczy pięknie. Chodź, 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 bo tu zaraz koł... Właśnie, wlazł w kołka. Wyłaź z kołka. Wyłaź z kołka. Wlazł w kołka. Puszczę mu, może wyjdzie. O ile jeszcze jest. No i tu takie łowienie będzie. Fajne miejsce w koł. O, idzie. Idzie chyba. Fajne miejsce, ryba się tu na pewno trzyma. Kołek. Ale narwać tu też będzie można. No, po przyponie na szczęście tylko. Fajna ryba była, szkoda. O, o, o. Ależ branie. No, tą rybę trzeba też holować wierzchiem, bo niestety, ale co to za ryba? Piękna płoć. Przyłożyła na kulkę, ależ płocisko. Piękne. Stąd takie branie atomowe. No tak jak widzicie, jakieś ryby były, brań było sporo, ale podejrzewam, że to płoteczki niepowcinane, ale zanęciłem sobie miejsce, dlatego dzisiaj w tym samym miejscu próbuję, a jak będzie, zobaczcie sami. Ale będzie jedna zasadnicza zmiana, bo mam tutaj przypon z haczykiem zadziorowym. Wczoraj miałem jedną wędkę na przypon, na haczyk zadziorowy, jedną na bezzadziorowy. No i niestety te bezzadziorowe są bardziej jadowite. A wczoraj sobie kilka przyponów przygotowałem na bezzadziorkach. No bo tu niestety, ale można narwać. O, pamiętam, komentarz był, gdzie moje filcaczki. No spójrzcie, filcaczki są. Cieple się zrobiło, no to już tych ocieplanych nie potrzeba nosić. Ale filcaczki to filcaczki. No cyka coś, cyka, ale to, to drobne rybki cykają.
I znowu zaczęło padać. Dobrze, że ten parasol wziąłem. Bo miało padać tylko z samego rana, no to jednak się przeciąga. Czas na moje śniadanie. Oczywiście jajeczka. Zjem to i może ryby na śniadanie przypłyną. Przerzucenie i od razu wskazania, ale to cały czas drobna rybka tylko. Drobne rybki cykają. I jak napłynie szarańcza, to co chwila jakieś dygnięcia, dygnięcia i, i widać od razu odpływają. I zaraz napływają i znowu dygnięcia, dygnięcia, dygnięcia. No, nic większego nie chce podejść. Pogoda piękna na dużą rybę. Chociaż już mogłoby przestać padać. No ale ten deszcz też potrzebny. Na rzekach nie ma w ogóle wody. Susza u nas straszna. Ależ branie. Siedzi coś, ale to zaraz zobaczycie, co to jest. Branie potężne. I to właśnie biorą takie ryby. To właśnie ta szarańcza mi wpłynęła. Siedzi. O, normalna ryba. W końcu. Nie w kołki, nie w kołki. No, powiedzmy, że normalna. Chlapaczek. No ale w końcu nie to płotka mała. Siedzi. O, fajna ryba. Tylko nie w kołki. Muszę ją do góry, bo w kołki wlezie. Fajna ryba. To już konkretne branie było. U, ale lesio. Jest przepiękny leszcz. No, to jest łopata. To jest łopata, a już przez chwilę się zastanawiałem, czy nie dać sobie spokój. Przepiękny leszcz.
A co jest najlepsze, to jakieś statko musiało wejść, bo najpierw na jednej wędce potężne branie, zaraz na drugiej. Trzeba przerzucić, póki jest szansa, że jeszcze są. Tylko tu jest niestety płytkie łowisko i ta ryba się płoszy. To nie jest tak, że wejdzie stado i będzie nie wiadomo ile tu futrować. Po wyjętej albo spiętej rybie niestety, ale one są spłoszone. No ale zobaczymy, jak podeszły, bo było branie na jednej i na drugiej wędce. Jak podeszły, to jest szansa na to, że się gdzieś jeszcze zakręcą. Tej kukurydzy trochę dałem, no a teraz też do peletu domieszałem trochę ziaren. A zmieniłem jedną zasadniczą rzecz. Z żółtej kulki, którą mi płotki cały czas podgryzały, na taką naturalną beżową. A to jest mój dodatek do peletu. Słuchajcie, tak na próbę spróbowałem, żeby coś rybę ruszyć i dodałem pszenicy ze słoika do peletu. No powiem wam, że daje radę. Daje radę w pelecie takie ziarno pszenicy. Nie za dużo, troszeczkę, ale daje radę. Siedź. Kolejna fajna ryba. Chodź, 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 chodź. Nie w zaczepy. Nie w zaczepy. Niestety, ale tutaj nie ma finezji holu. Trzeba ciągnąć, bo zaraz w kołki wejdzie. Kolejny piękny leszcz. No jest, siedzi. Taki sam. Przepiękny leszcz. Prawidłowo za dolną wargę. Piękny. No słuchajcie, ja kończę łowić, a tu się rozpogadza. Jakiegoś mega szaleństwa nie było. Na początku mi te płocie weszły. Cały czas szarpały, cały czas szarpały i to mi troszeczkę mieszało w szykach. No ale później te dwa piękne leszcze wyjęte. Jeszcze jakieś takie fajne brania były. Także z dzisiejszego wędkowania jestem bardzo zadowolony. Dwa piękne leszcze złowione to jest już coś. Ja już będę kończył na dzisiaj. Jak mi się uda To tutaj wnęcone przyjadę jutro jeszcze raz z rana, a na dzisiaj wystarczy. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.